Czy wiesz, jak trzynastoletni chłopiec zdobył marzenie o wielkiej przygodzie? Marek, trzynastoletni chłopiec z niewielkiego miasteczka, zawsze marzył o wielkich przygodach. Pewnego dnia znalazł stary za kompas na strychu. Co się stanie, gdy pójdzie za wskazówkami kompasu? Zamiast zignorować, postanowił podążyć jego śladem. Kompas poprowadził go do ukrytego lasu, gdzie odkrył tajemniczą jaskinię. W środku jaskini Marek znalazł starą mapę skarbów. Codziennie wracał do jaskini, aby uczyć się sztuki przetrwania i odkrywać nowe miejsca. Chcesz dowiedzieć się, co odkrył na końcu swojej przygody? Przyjaciele i rodzina byli zaskoczeni jego odwagą i determinacją. Na końcu Marek znalazł skarb, ale najważniejsze było, że odnalazł swoje prawdziwe powołanie. Podróżnik, odkrywca, marzyciel. Hit the like button, jeśli spodobała Ci się ta historia. Subskrybuj, aby poznać więcej niezwykłych przygód.